Dzień dobry, Artur Srokosz, firma BASF. Mili Państwo, jest 16 maj, wtorek. Wczoraj mieliśmy opady deszczu właściwie we wszystkich rejonach sadowniczych. No i właściwie w nocy zaczęły się infekcje. Infekcje są od średnich do bardzo silnych. I chciałem kilka słów powiedzieć, jak powinniśmy w tym momencie zareagować przeciwko parchowi jabłoni. Otóż ci z Państwa, którzy wykonali zabieg samym kontaktem w weekend, mam tu na myśli od piątku popołudnia poprzez sobotę, niedzielę, dziś uważam, że powinni zastosować Delan WG w dawce pół kilograma na hektar plus nasze SDHI Sercadis w dawce od 0,25 do 0,3 litra na hektar w zależności od presji choroby. Natomiast ci, którzy wykonali taką mieszaninę w weekend, uważam, że powinni przerwać infekcję i zastosować Delan WG w dawce 0,75 kg na hektar, ponieważ jutro jeszcze przed nami są opady i najprawdopodobniej wieczorem zacznie się infekcja, bądź w czwartek rano. Wszystko zależy, jak się ułoży pogoda. Później, w zależności od tego, jakie to będą infekcje, ta dzisiejsza i ta jutrzejsza, będziemy odpowiednio reagować najprawdopodobniej preparatami z grupy IBE. My w swoim portfolio posiadamy taki produkt, który działa również interwencyjny. Jest to nowy produkt, produkt o nazwie Revyona i ewentualnie, jeżeli będzie taka możliwość i będzie konieczność zastosować produkt interwencyjnie, polecamy go z kontaktem z Delanem w dawce pół kilograma na hektar, natomiast Revionę w dawce 2,34 litra na hektar. Po więcej rekomendacji zapraszam do kontaktu telefonicznego. Dziękuję i serdecznie pozdrawiam.